Po raz kolejny mobilne studio Radia Rekord spotkało się z mieszkańcami Radomia i okolic. Tym razem świętowaliśmy Dzień Kobiet w Galerii Słonecznej.
Robimy razem z Galerią Słoneczną specjalny event właśnie specjalnie dla kobiet. Mamy mnóstwo nagród, mamy mnóstwo prezentów. Te nagrody, prezenty będziemy przez cały dzisiejszy dzień rozdawać.
Zarówno panie, jak i panowie mogli wygrać rekordowe nagrody. Voucher na zakupy w Galerii Słonecznej, słodkości z cukierni Sowa, Orłowscy i z kawiarni Bańka z mlekiem.
Bardzo się cieszymy. Jestem w tej chwili w Galerii Słonecznej, robiąc zakupy. Przypadkowo akurat zobaczyłam, że jest Radio Rekord i zaproszona zostałam. Bardzo, bardzo wspaniale, że organizują konkursy. Udało się wygrać torcik i słodycze od, z Radia Rekord. Święto Kobiet y, planuję spędzić w gronie męża. No i rodziny raczej nie, bo to koronawirus jest we dwoje.
Na pewno tańcząc, bo wybieram się na maraton taneczny i cóż, no, i celebrując bycie kobietą.
A czego możemy pani życzyć?
Szczęścia i sukcesów.
Wszystkiego najlepszego wszystkim kobietom, mojej też, ale i przy, przy, przede wszystkim wszystkim kobietom.
Z okazji Dnia Kobiet Radomska Grupa Mediowa życzy pogody ducha i cudownych chwil.